Witam serdecznie, Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice, Orszak Trzech Króli 2025 roku w Jaśle. Zbiórka pod kościołem Ojców Franciszkanów. Już ludzie się zbierają. Jak widać, pogoda jest strasznie wietrzna, nieprzyjemna. Dostałem też koronę drugą. O, tylko boję się, żeby mi po prostu wiatr nie porwał, bo rany Julek. Tu kolędnicy, gwiazda betlejemska. Powiem szczerze, mimo że bez zwierząt, ale orszak jest, będzie dobrze. Za chwileczkę prosto z kościoła Ojców Franciszkanów, proszę Państwa, orszak pomaszeruje pod Jasielski Dom Kultury, gdzie będzie pierwsza część artystyczna, a prosto spod Jasielskiego Domu Kultury orszak wyruszy na teren kościoła farnego w Jaśle, gdzie się odbędą następne uroczystości, będzie śpiewanie kolęd i wiele innych atrakcji. Także trzej królowie już jadą do nas. Hej, kolenda, kolenda, Kasper, Melchior i Baltazar. Co nam wiezie? Obraz, mirrę i kadzidło, czyli do Jasła. Mimo że śniegu nie ma, był śnieg, a stopniał, ale śniegi zapowiadają, proszę Państwa, i będą mrozy, ale trzej królowie i tak do nas przyjadą. Już właśnie zbliżają się do Jasła, już coraz bliżej, coraz bliżej za chwilę będą, a więc czekamy na Trzech Króli, Orszak Trzech Króli 2025 roku. Szymon Konieczny, strona na Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice.
Mędrcy świata, monarchowie, gdzie śpiesznie dążycie? Powiedzcie.
Szanowni Państwo, Orszak Trzech Króli 2025 roku rozpoczął się uroczystą mszą świętą w Kościele Ojców Franciszkanów. Jak widać, już trzej królowie już przyjechali. Gdzieś o tam stoją z tyłu za orkiestrą. Tutaj harcerze, proszę Państwa, orkiestra. Za chwilę Orszak Trzech Króli będzie ruszał w miasto Jasło. Trzej królowie zawitali do Jasła, miasta romantyzmu, miasta wina. Tak jak wspominałem, pierwszy przystanek przy Jasielskim Domu Kultury, a drugi przystanek przy kościele Fara w Jaśle. My się też już ustawiamy, bo za chwileczkę Orszak Trzech Króli ruszy na całego. Przyszły tłumy mimo wiatru, ale ważne, że nie pada. Także orszak w Jaśle będzie bardzo udany. Lecimy.
Już się w świecie szerzy. Mędrcy świata złość okrutna Dziecię prześladuje.
Szanowni Państwo, przedstawiam Państwu trzech króli: Kacpra, Melchiora i Baltazara, którzy przybyli do Jasła, miasta wina, miasta romantyzmu. Na to wyjątkowe święto Trzech Króli przywieźli obraz, mirrę i kadzidło, którzy wyruszą razem z mieszkańcami Jasła w trasę jasielskiego rynku ulicami miasta Jasła. Ludzi przybyła, a więc już się szykujemy. Koronę też dostała od harcerzy, troszeczkę czerwona, ale bardzo ładna, jak co roku.
Nic monarchów nie odstrasza, do Betlejem śpieszą. Gwiazda Zbawcę im ogłasza, nadzieją się cieszą.
No i proszę Państwa, Orszak Trzech Króli ruszył razem z mędrcami, trzema królami, razem z Panem Jezusem narodzonym. Podążamy ścieżkami, ulicami miasta Jasła pod Jasielski Dom Kultury. Monarchowie, świecie świętą życie, powietrześ nam trzej królowie. Dziecię, oto w żłobie nie ma tronu, cieszy na proroctwo jego zgonu. Już się ciesz. Ja teraz uciekam, żeby zrobić krajobraz, jak ludzie idą.
No i, szanowni państwo, znajdujemy się na pierwszej stacji Orszaku Trzech Króli, gdzie odbędą się przy Jasielskim Domu Kultury występy artystyczne najmłodszych artystów z miasta Jasła. Trzej Królowie, mędrcy świata, przybywają pod Jasielski Dom Kultury, a prosto spod Jasielskiego Domu Kultury Orszak Trzech Króli razem z Panem Jezusem i trzema królami wyruszy na Jasielski Rynek i pod Jasielską. Parę ludzi przybyło dla Pana Jezusa, dla Trzech Króli w Jaśle na Orszak Trzech Króli 2025. I za chwilę ruszamy dalej. Występy artystycznie przy Jasielskim Domu Kultury. Jest orkiestra, księża śpiewają. Wszyscy przybyli. Dzieje się w Jaśle. Przyszły tłumy, jak widać.
Chwilę oddamy głos i skoncentrujemy się na oglądaniu.
Promienistej brodzi. Aniołowie się radują, bo w niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Słodziecie, a Maryja.
Szanowni Państwo, na scenie przed Jasielskim Domem Kultury występy artystyczne najmłodszych artystów ze szkół podstawowych w Jaśle. A już za moment spod Jasielskiego Domu Kultury, tak jak wspominam, przypominam, Orszak Trzech Króli razem z trzema królami. O, za słupem stoją. Przedstawiałem już Państwu, tak? I razem z Panem Jezusem Narodzonym mieszkańcy Jasła wyruszą ulicami miasta Jasła prosto do Jasielskiego Rynku pod kościół farny w Jaśle, gdzie odbędzie się dalsza część artystyczna. Będzie również kolędowanie. Także dzieje się w Jaśle. Wiaterek się tak uspokaja, raz wieje, ale ludzi tłum, ludzi tłum.
Odgarniał, odsunął, przegnał wiatr. Także Trzej Królowie w Jaśle są z nami, są tuż, tuż. Cały czas. Występy artystyczne przy Jasielskim Domu Kultury. Za chwileczkę przemarsz dalszy orszaku i widzimy się przy kościele farnym w Jaśle.
A komuś takiemu dzieciątku małemu? Cóż to za dzieciątko, musi być paniątko. Hej, kolęda, kolęda. Cóż to za dzieciątko, musi być paniątko. Hej, kolęda, kolęda.
Można klaskać, można klaskać, naprawdę.
Szanowni Państwo, zbliżamy się do Jasielskiego Rynku. Idziemy w stronę kościoła farnego, gdzie odbędzie się dalsza część uroczystości z okazji Święta Trzech Króli 2025 roku w Jaśle. Orszak Trzech Króli w Jaśle trwa na całego. Ludzi przybywa, przybyło. Idziemy razem z Panem Jezusem i trzema królami. Szanowni Państwo, znajduję się przy kościele farnym w Jaśle, tutaj na tej scenie, na tym ołtarzu odbędzie się wielki finał tegorocznego Orszaku Trzech Króli 2025 roku. Czekamy, proszę Państwa, na Trzech Króli, dla ludzi już dochodzą, już są na Jasielskim Rynku, już tu zaraz będą, tutaj tłumy pod Jasielską Farą. No i rozpocznie się dalsza część uroczystości Orszak Trzech Króli 2025 w Jaśle. Szymon Konieczny na Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice trwa. Na całego będzie kolędowanie, śpiewanie i część artystyczna. Czekamy na ludzi i na Trzech Króli, aż dotrą pod kościół farny w Jaśle.
Pasterze, grajcie mu, kłaniajcie się królowie, nie zbudźcież go ze snu. Przybyły tłumy pod jasielską parę, kolędowanie do szopy, hej pasterze, za chwilę część artystyczna dzieje się w Jaśle.
Hej pasterze, Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, nie zbudźcie go ze snu. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu, kłaniajcie się, królowie, nie zbudźcie go ze snu.
Narodzonego wszyscy witajmy, Jemu po kolędzie dary wzajem oddajmy.
Oddajmy wesoło!
Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu.
Nie słychać was!
Oddajmy wesoło swe czoło Panu naszemu. Oddajmy za złoto wiar. Człowiek prawy leży na sianie. Skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Skłaniajmy swe czoło,
Skłaniajmy swe czoło Panu naszemu.
Oddajmy też za
Rzut tapczanu na scenie.
nadzieję,
Publiczność śpiewa Orszak Trzech Króli w Jaśle 2025 trwa na całego. Wesoło skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu.
Skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy za mirrę, miłość, za dowód tego, że Go nad wszystko kochamy z serca całego. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy.
Słowi Ciebie na wieki wieków.
Szanowni Państwo, Orszak Trzech Króli 2025 roku w Jaśle powoli zbliża się do końca.
Trzeba zrobić próbę, trzeba poświęcić czas rodzinny, świąteczny, żeby właśnie przybyć tutaj, czy w przypadku jednego czy drugiego zespołu, mówię to właśnie w odniesieniu do wszystkich, którzy bezinteresownie służą innym.
Już za moment na scenie kapela Trzcini Coki. Będzie kolędowanie.
To jest piękne, to jest zawsze świadectwo przede wszystkim naszej też wiary i rozumienia Ewangelii.
Już się właśnie zespół szykuje. Także ja się z Państwem żegnam. Wkrótce fotorelacja z tegorocznego Orszaku Trzech Króli 2025 roku w Jaśle na stronie na Facebooku KONCERTOMANIA Jasielska i okolice.
W międzyczasie absolutnie nawet życzymy Maryi, żeby się ogrzała gdzieś tam z tyłu z pomocą tapczanów i w ogóle świętego Józefa, żeby ją otulił jakimś płaszczem.
Wiaterek hula, ale ludzie dopisują. I w imieniu organizatorów wydarzenia serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Jasła znów za rok na kolejny Orszak Trzech Króli w sezonie 2026.
Brawa dla świętej rodziny. O pięknie, żeby już dłużej nie marzli w przebraniach.
Szymon Konieczny, strona na Facebooku KONCERTOMANIA Jasielska i okolice.
Pięknie, brawo dla Maryi i Józefa. Pięknie.
Pana tydzień wesoły, wieśmie mówią Panu żywioły. Radość ludzi wszędzie słynie, anioł ludzi przy dolinie, pasterzów co paśli pod worem woły. Radość ludzi wszędzie słynie, anioł ludzi przy dolinie, pasterzów co paśli pod worem woły. Pasterze bawili domu, każdy pyta, co się dzieje, co nie zmienia, co nie wieje. Każdy pyta, co się dzieje, czy nie świta, czy nie wieje. Nabije ta roku. Anielskie głosy słyszeli, do Betlejem spojrzeli. Tam witali w żłobie Pana, popytali na kolana i dary, co sobą wzięli. Tam witali w żłobie Pana, popytali na kolana i dary, co sobą wzięli. Stajenki
Do Jezusa i Panienki powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
Klaszczemy!
Od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony.
Pasterze pięknie.
Narodził tej nocy, byś nas wyrwał świat.